Magdalena Cieślińska-Nowakowska, dzień dobry Państwu. Przed nami najnowsze wydanie Serwisu Informacyjnego. W dzisiejszym programie. Sezon nad wodą oficjalnie otwarty. Uwaga na upały. 65 nowych pociągów dla Kolei Mazowieckich. A na koniec oferta Muzeum Mazowieckiego na lipiec. Letnia pogoda dopisuje w całej Polsce i spędzamy dużo czasu nad wodą, jednak nie należy tracić zdrowego rozsądku. W ciągu ostatnich 3 lat wzrosła liczba utonięć. Do 26 czerwca w Polsce zanotowano łącznie 96 utonięć.
Oficjalne przywitania lata za nami. Wakacje w pełni, wraz z tym liczne urlopy nad wodą. Warto jednak pamiętać, że dobrze spędzony czas nad wodą to czas spędzony w bezpieczny sposób.
Takim głównym aspektem związanym z bezpieczeństwem byłoby warto wybierać miejsca strzeżone przez ratowników. Zwracam uwagę, że poza tym, że ratownik jest, to te miejsca są również sprawdzone. To znaczy wtedy, kiedy na przykład ratownika jeszcze nie ma w pracy albo już go nie ma w pracy, to to miejsce i tak jest bardziej bezpieczne niż tak zwane dzikie kąpielisko. Kąpielisko tworzone przez ratowników ma określony profil dna, nie ma tam gwałtownych ustępów. To kąpielisko jest również oczyszczone zarówno ze śmieci, jak i z pewnych elementów natury, jak na przykład jakieś duże głazy, kamienie. Poza tym kąpieliska są wyznaczone poprzez pławy.
Na wakacjach nie brakuje dobrej zabawy, również takiej po spożyciu alkoholu i innych używek.
Problem polega na tym, że po alkoholu przede wszystkim percepcja tego, co się wokół dzieje nas, możemy w ogóle inaczej oceniać. Zwracam też uwagę, że możemy być kompletnie zamroczeni tym alkoholem i że tak powiem, no może do nas nic nie docierać, tak? Nawet jakieś uwagi zdroworozsądkowe, niestety możemy ich nie przyjmować. No i poza tym wydolność organizmu bardzo spada, czyli powiedzmy, jeżeli trzeźwy, powiedzmy, byłem wczoraj w stanie przepłynąć na drugą stronę jeziora, dzisiaj po tym alkoholu mogę tego nie móc zrobić.
Ważne jest, aby nie łączyć dwóch typów kąpieli, słonecznej i wodnej. Po długim i intensywnym opalaniu nie jest wskazane wchodzenie do wody. Może to skończyć się szokiem termicznym.
Oczywista sprawa, to znaczy nadzór nad szczególnie dziećmi do 7 roku życia, a przypominam, że generalnie osoby do 13 roku życia powinny być na plaży z osobami pełnoletnimi, znaczy pod opieką osób pełnoletnich, a do 7 roku życia absolutnie nie wyobrażam sobie wchodzenia bez opieki osób dorosłych.
Oto podstawowe zasady bezpieczeństwa nad wodą. Pływaj tylko w miejscach do tego wyznaczonych. Przestrzegaj regulaminu kąpieliska, na którym wypoczywasz. Przed kąpielą sprawdź temperaturę wody. Nie pływaj w wodzie o temperaturze poniżej 14 stopni Celsjusza.
Zwróć uwagę na warunki atmosferyczne. Nie pływaj w czasie burzy, mgły, gdy wieje porywisty wiatr. Nigdy nie pływaj po spożyciu alkoholu, na czczo lub bezpośrednio po posiłku. Zadbaj o innych. Jeżeli jesteś świadkiem udzielenia pomocy człowiekowi wyciągniętemu z wody, nie przeszkadzaj ratownikom.
W ciągu ostatnich 3 lat znowu ilość wypadków śmiertelnych w wodzie rośnie. Zresztą w tym roku znowu urosła, to znaczy do dnia dzisiejszego w Polsce utonęło 96 osób. W roku analogicznym poprzedniego roku utonęło 93 osoby, czyli mamy już o 3 osoby dzisiaj, na dzień dzisiejszy więcej w całej Polsce niż w roku poprzednim, a w ciągu ostatnich 3 lat niestety ta krzywa utonięć cały czas rośnie.
Przed urlopem wpisz do telefonu numer ratunkowy nad wodą 601 100 100 oraz numer alarmowy 112. W sytuacji zagrożenia może okazać się bezcenny. W razie wypadku zadzwoń, podając miejsce zdarzenia, opisując sytuację, stan osób poszkodowanych i ich liczbę.
W ostatnich dniach panują wysokie temperatury. Ostrzeżenia pogodowe dotyczą całej Polski. Policja apeluje o niepozostawianie dzieci i zwierząt w pojazdach.
Przy panujących wysokich temperaturach wystarczy zaledwie chwila, aby doprowadzić do tragedii. Nigdy nie zostawiamy dziecka czy zwierząt w samochodzie podczas upałów. Temperatura w rozgrzanym aucie sięga nawet 60 stopni.
Piękna pogoda i upały sprawiają, że na dworzu jest bardzo gorąco, jednak pamiętajmy, że w pojeździe temperatura jest jeszcze znacznie wyższa. Nieraz brak rozsądku może narazić nasze dzieci lub zwierzęta na ogromne niebezpieczeństwo. Apelujemy do wszystkich osób, które zauważą dziecko lub zwierzę pozostawione w pojeździe, a jeżeli w pobliżu nie ma właściciela, o informowaniu natychmiast służb. Pamiętajmy, że jeżeli funkcjonariusz stwierdzi, że dłuższe pozostawienie dziecka czy zwierzęcia w aucie zagraża jego życiu lub zdrowiu, ma prawo użyć wszelkich umożliwiających środków wydostania go z pojazdu, łącznie z wybiciem szyby. Podobnie mogą postąpić osoby postronne, które zauważą właśnie taką sytuację. Jeżeli poinformujemy służby, a patrol nie zdąży dojechać jeszcze na miejsce, możemy wybić szybę w pojeździe, nie naraża nas to na żadne konsekwencje prawne.
Pozostawienie uchylonej na kilka centymetrów szyby czy zaparkowanie w cieniu niczego nie poprawi. Temperatura obniży się zaledwie o kilka stopni. Narażenie dziecka na utratę życia i zdrowia jest przestępstwem. Podobnie jak pozostawienie psa w nagrzanym samochodzie. To przestępstwo znęcania się nad zwierzętami.
Niebawem ulica Chopina zostanie całkowicie oddana do użytku. Asfaltowanie rozpoczęło się 26 czerwca na odcinku między skrzyżowaniem ulicy Chopina z Mickiewicza i Dworcową. Urząd Miasta Płocka zapewnia, że codziennie będą układane wszystkie warstwy masy bitumicznej. Najpierw powstanie podbudowa, potem warstwa wiążąca i na koniec ścieralna. Modernizacja ulicy Chopina jest kompleksowa.
Wybudowano od podstaw kanalizację deszczową, następnie jezdnię, chodniki, drogę rowerową oraz zainstalowano nowe oświetlenie. Inwestycję prowadzi Miejski Zarząd Dróg. Modernizacja kosztuje blisko 8 milionów złotych. Połowa tej kwoty pochodzi z kasy miasta, natomiast pozostała część stanowi zdobyte dofinansowanie z budżetu państwa. Koleje Mazowieckie dzięki wsparciu funduszy europejskich oraz KPO planują rekordowe zakupy. W planach zakup 65 nowoczesnych pojazdów kolejowych.
Koleje Mazowieckie to samorządowy przewoźnik, z którego usług korzysta codziennie blisko 176 tysięcy osób. Park taborowy spółki kolei liczy ponad 330 pojazdów. Prawie 54% z nich to nowo zakupione pojazdy, które są bezpieczne, ekologiczne i gwarantują wysoką jakość świadczonych usług przewozowych.
Chcemy kupić dodatkowo 75 takich pojazdów. Wtedy byłoby ich już w taborze Kolei Mazowieckich blisko 150, więc byłby to kolejny bardzo znaczny i dostrzegalny krok w kierunku modernizacji, unowocześnienia kolei, ale jednocześnie zwiększenia komfortu, co jest chyba najważniejsze, podróży dla mieszkańców Mazowsza.
Elektryczne zespoły trakcyjne typu Flirt dla Kolei Mazowieckich to pojazdy o lekkiej aluminiowej konstrukcji. Są wyposażone w urządzenie ETCS poziomu drugiego i spełniają wymagania standardów TSI oraz norm bezpieczeństwa zderzeniowego. W ciągu najbliższych 4 lat samorząd województwa mazowieckiego kupi dla spółki 16 nowych dwuczłonowych elektrycznych zespołów trakcyjnych.
Coraz chętniej też mieszkańcy korzystają z kolei mazowieckich. Przesiadka, no już powiem, taki przeskok cywilizacyjny z tych starych taborów te nowe zupełnie zwiększa komfort podróży, ale też i także ekonomiczny jest to aspekt związany też z, no niestety jeszcze z kosztami też paliwa. Powiem tak, jeżeli chodzi o samą kolej mazowiecką, bardzo cieszę, że rozwijamy, że zmieniamy i że Koleje Mazowieckie stawiają też na rozwój i na zmianę taboru. My też perspektywicznie patrzymy tam, gdzie są jeszcze białe plamy, tam, gdzie jeszcze nie dojeżdżamy, ale mamy taki zamiar, żeby to wykluczenie komunikacyjne eliminować, żeby mieszkańcy Mazowsza mieli szansę z każdego krańca regionu Mazowsza dojechać do stolicy bezpiecznie, ekonomicznie.
Rozbudowane jest również zaplecze techniczne niezbędne do utrzymania pojazdów szynowych. Trwają prace związane m.in. z budową bazy utrzymaniowo-naprawczej w Radomiu, a nieco dalszej perspektywie w Sochaczewie.
Wraz z początkiem lipca Muzeum Mazowieckie oferuje moc atrakcji. Start już od 4 lipca. O szczegółach opowie Agata Sobótka.
Już od 4 lipca od godziny 17 w Muzeum Mazowieckim w Płocku przy ulicy Kolegialnej wystawa fotografii Henryka Malesy Vanitas, inspirowana malarstwem holenderskim martwymi naturami z XVII i XVIII wieku. Autor na wystawie prezentuje 29 prac stworzonych w studiu, gdzie wykorzystano do tego oryginalne rzeczy i sprzęt z epoki oraz naturalną florę i faunę. 7 lipca w skansenie Osadnictwa Nadwiślańskiego w Jączyminie Polskim od godziny 17 uczestnicy poznają dawne urządzenia młyńskie, historię młynarstwa, różnice w budowie wiatraka i młyna i proces przetwórczy. Na żywo zobaczą, jak pracowały urządzenia młyńskie, a do tego będą mogli wziąć udział w warsztatach wypieku pieczywa. Spotkanie uzupełni plenerowe przedstawienie pod tytułem Cudowny chleb w wykonaniu Teatru Echa. Udział w spotkaniu jest bezpłatny. Nie obowiązują zapisy. 16 lipca w Muzeum Żydów Mazowieckich ulica Kwiatka 7 pokaz filmów Papa się żeni, cyklu kino przedwojenne w Muzeum Żydów Mazowieckich. W tej komedii muzycznej Zbigniew Rakowiecki wciela się w dziennikarza, który walczy o zachowanie pracy w gazecie Dzwonek Wieczorny. Wstęp wolny.
W dzisiejszym serwisie informacyjnym to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.